Dzień dobry, Tomasz Grzywaczewski. Zapraszam Państwa serdecznie na kolejny odcinek vloga Kierunek Wschód, który przygotowuję dla Państwa wspólnie z portalem kresy dwadzieścia cztery kropka p l. To jest odcinek szczególny, bo odcinek podsumowujący tak naprawdę półtora roku em, ostatnich wydarzeń, półtora roku, kiedy przygotowywałem dla Państwa ten vlog. I to jest, myślę, półtora roku, które całkowicie, jak chyba wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, zmieniły oblicze Europy Środkowej. Niestety, patrząc z perspektywy czasu, wydaje się, że wszystkie wydarzenia, które obserwowaliśmy, zarówno atak hybrydowy z wykorzystaniem migrantów na polską granicę, napięcia wokół Mołdawii, coraz większe napięcia wokół Ukrainy, prowadziły do dramatycznych wydarzeń mijającego roku, do zbrodniczej rosyjskiej napaści na, na Ukrainę, że w pewnym sensie ta wojna była nieuchronna, choć myślę, że dla um, większości z nas była ona kompletnym zaskoczeniem. I teraz ja nie będę tutaj podsumowywał poszczególnych wydarzeń. Ja bym chciał powiedzieć bardziej o swoich osobistych impresjach, o tym, jak ja patrzę na te wydarzenia minionych miesięcy. I tutaj ja mam takie przekonanie, że to, co się wydarzyło, było pewnego rodzaju pasmem zaskoczeń, czasami przerażających, czasami dających nadzieję. Pierwszym zaskoczeniem była oczywiście skala tej inwazji. Ja, kiedy znajdowałem się jeszcze na froncie pod Donieckiem przed dwudziestym czwartym lutego, kiedy rozmawiałem z żołnierzami, to panowało przekonanie, że rzeczywiście Rosjanie zaatakują, ale będzie to atak ograniczony, że to uderzenie zostanie wyprowadzone tylko na Donbas, być może, że będzie to próba stworzenia lądowego korytarza pomiędzy okupowanym Krymem a okupowanym Donbasem. Prawie nikt nie, przy, nie spodziewał się tego, że dojdzie do ataku na całą Ukrainę, że Rosjanie naprawdę spróbują podbić cały ten kraj, że spróbują zdobyć Kijów. I to było oczywiście to przerażające zaskoczenie, ale wkrótce okazało się, że, że nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, jak wielką wydmuszką jest armia rosyjska, że ta druga największa armia świata, ta potęga militarna, która zastraszała NATO, tak naprawdę jest papierowym tygrysem, że jest skorumpowana, że jest rozkradziona, że jest absolutnie zacofana technologicznie, że jest fatalnie dowodzona, że jest zdemoralizowana, że nie jest w stanie nie tylko zdobyć Kijowa, ale w istocie nie jest w stanie osiągnąć żadnych strategicznych sukcesów poza tymi z pierwszych dni inwazji, że i my dowiedzieliśmy się dzięki bohaterstwu Ukraińców, którzy nieprzerwanie bronią swojej ojczyzny już od dziesięciu miesięcy, my zobaczyliśmy, że armię rosyjską można pokonać. Myślę, że to jest największa i najważniejsza lekcja, która płynie z minionych miesięcy. Rosja, tak naprawdę potęga Rosji opierała się na zastraszaniu. Rosja rządziła nami strachem. To jest metoda mafijna, to jest metoda gangsterska, bo takim państwem jest dzisiaj Rosja. Gangsterzy nas zastraszają, ale często, kiedy przyjdzie do konfrontacji, okazuje się, że są słabi. I dokładnie to pokazała rosyjska inwazja na Ukrainę. Ten rosyjski bandyta mógł straszyć, ale w istocie, kiedy spotkał się z ludźmi walczącymi o swoją ojczyznę, kiedy również zderzył się z, z solidarnością świata zachodu, okazało się, że ponosi klęski na polu bitwy, ale te klęski rekompensuje sobie. I tutaj z kolei nie zaskoczenie, ale myślę, że potwierdzenie czegoś, co było w pewnym sensie oczywiste, ale było wypierane i chcieliśmy tego przyznać. To fakt, że Rosjanie, i mówię tutaj nie tylko o rosyjskich politykach, przywódcach państwa rosyjskim, mówię o społeczeństwie rosyjskim, które tę wojnę masowo popiera, są barbarzyńcami, są okrutni, są zbrodniczy. Um, Od początku wojny dochodziło, do, dochodziło i dochodzi do zbrodni wojennych, zbrodni do, przeciwko ludzkości oraz do aktów ludobójstwa. Dokonywane są masowe egzekucje, masowe mordy. E, e, ludzie są torturowani, gwałceni, dochodzi do rabunków, dochodzi do deportacji. W tym momencie już dziesiątki, jeżeli nie setki tysięcy Ukraińców zostało wywiezionych z okupowanych ter- terenów w głąb Rosji. Rosjanie ani o jotę, ani o centymetr nie zmienili się, no nie tylko czasów drugiej wojny światowej, ale myślę, że wręcz od początków rosyjskiego imperium pozostają okrutni. Ta wojna pokazała, że nie ma żadnej wielkiej tajemnicy rosyjskiej duszy, o której tak wielu, szczególnie zachodnich intelektualistów rozprawiało, zastanawiając się, jaka jest tajemnica tej, tej duszy rosyjskiej. Tajemnica jest tak naprawdę bardzo prosta, jest banalna. A ta dusza jest przesiąknięta nienawiścią, jest przesiąknięta przemocą, jest przesiąknięta brakiem jakiegokolwiek szacunku dla drugiego człowieka, dla życia ludzkiego, dla ludzkiej godności. To jest kultura oparta, to jest dusza oparta na brutalnej, bandyckiej, barbarzyńskiej sile. Tacy są dzisiaj Rosjanie. To nie Siergiej Szojgu, nie Sergiej Ławrow, nie zbrodniarz wojenny i ludobójca Władimir Putin zabijał ludzi w Izjumie czy w Buczy. To nie oni gwałcili często grupowo kobiety na Ukrainie. To nie oni torturują prądem schwytanych Ukraińców. To robią tak zwani zwykli Rosjanie. To robią rosyjscy żołnierze, którzy trafili na Ukrainę. To oni dopuszczają się tych zbrodni. Mając na to oczywiście przyzwolenie państwa, ale również myślę pewne przyzwolenie społeczne. Dzisiaj relacje w Rosji są oparte na przemocy, na władzy silniejszego, na takim brutalnym prawie dżungli. I to nam ta wojna pokazała. Żadnych złudzeń. Nie ma czegoś takiego jak zagadka rosyjskiej duszy. Jest po prostu brutalne, barbarzyńskie społeczeństwo, które jeżeli będzie miało taką możliwość, to będzie zabijało, będzie niszczyło, będzie gwałciło. Do tego również dzisiaj społeczeństwo rosyjskie jest namawiane przez oczywiście rosyjskich propagandzistów. Ja obawiam się, że dzisiaj społeczeństwo rosyjskie przekroczyło już pewnego rodzaju granicę, która powoduje, że narody są zdolne do ludobójstwa, znajdują się w ludobójczym szale. Tak dzisiaj, w takim stanie mentalnym dzisiaj znajdują się Rosjanie. Oczywiście nie, nie wszyscy są ci Rosjanie, którzy są dysydentami, którzy próbują protestować, aczkolwiek to są, to są absolutnie jednostki, to jest promil. Bardzo wielu Rosjan, którzy nie zgadzali się z polityką rosyjską, ale przede wszystkim nie zgadzali się z częściową mobilizacją, którzy mogli spokojnie patrzeć, jak Rosjanie mordują Ukraińców, ale kiedy sami mieli zostać wysłani na front, okazało się, że wolą umyć ręce i po prostu z kraju uciec. To nie jest tak, że oni pozostali, że zaczęli się buntować, że próbują zmienić tę władzę. Nie, oni po prostu wyjechali tam, gdzie jest im wygodnie. Teraz siedzą w Gruzji, w Kazachstanie, w innych, w innych miejscach. A zatem niestety Rosjanie, nie, to skompromitowali się to nie jest dobre słowo. Rosjanie nie zdali egzaminu z człowieczeństwa. Rosjanie przegrali jako ludzie i będą musieli nie tylko kiedyś za to odpowiedzieć, będą musieli się zmierzyć z tą brutalną prawdą o sobie samych, że są narodem morderców, gwałcicieli, zbrodniarzy wojennych. Niestety, bo to jest pewne podsumowanie tego, co się wydarzyło, ale patrząc, wybiegając myślami w przyszłość, ja obawiam się, że ta wojna będzie trwała jeszcze bardzo wiele miesięcy. Co więcej, że ona będzie eskalowała. Oczywiście Ukraińcy odnieśli ogromne sukcesy. Nie tylko obronili swoją niepodległość, nie tylko dokonali skutecznej kontrofensywy w rejonie charkowskim, czy wyzwolili Chersoń, ale przygotowują się do kolejnych, kolejnych uderzeń, ale Rosjanie nie będą się cofać.
Фаза, когда мы проводим, проводили специальную военную операцию, а э, Украина и весь Запад вел Мощнейшую гибридную войну закончилась.
Dzisiaj panuje w Rosji atmosfera tego, że ten konflikt należy eskalować. Ja ostatnio oglądałem wystąpienia rosyjskich propagandzistów, którzy Nawoływali do tego, że teraz nadszedł czas na prawdziwą wojnę, na prawdziwe działanie, że Rosjanie byli zbyt długo pobłażliwi, że byli zbyt łagodni, zbyt ulegli wobec Ukraińców.
Сегодня мы должны понять для себя, начина, начинается настоящая война. И уже больше нельзя никого щадить.
Teraz naprawdę trzeba pokazać Ukraińcom, jak wygląda wojna, że teraz Ukraińcy naprawdę muszą zapłacić za to, co zrobili Rosji.
Тот мир, за который мы шли, освобождая Киев, то мы придем на э, Киев, то мы придем в другие города, он нас встречает, ждет.
No to jest nawoływanie do jeszcze większych zbrodni, jeszcze większej przemocy, jeszcze większej agresji. Co więcej, do coraz mocniejszego głosu dochodzi taka pewnego rodzaju trio wyjątkowo ohydnych postaci.
Посмотрите, кто воюет сегодня на Востоке? Тоже русский мир, у которого промыты все мозги. И мы для себя должны изменить э, то впечатление, с которым мы заходили э, в эту специальную
Myślę tutaj po pierwsze o Jewgeniju Prigożynie, czyli twórcy oraz przywódcy niesławnej grupy Wagnera, czyli najemników obecnie, to jest, to jest nieformalna, nieregularna formacja zbrojna, wcześniej najemnicy, dzisiaj w dużej mierze są to ludzie powyciągani z więzień w Rosji, którzy wsławiają się wyjątkowym okrucieństwem na, na Ukrainie. Drugą osobą z tej triady jest Ramzan Kadyrow, oczywiście przywódca Czeczenii, którego kadyrowcy odpowiadają za jeden z najokrutniejszych zbrodni w trakcie tej wojny. Ja pamiętam, jak rozmawiałem z chłopakiem z Mariupola, który zbladł na wspomnienie o Czeczenach. Opowiadał, że widział, jak chociażby z przejeżdżającego czołgu wyrzucono ciało nagiej, prawdopodobnie, prawie na pewno, zgwałconej kobiety. I wreszcie trzecią osobą jest Siergiej Surowikin, czyli obecny dowódca wojsk rosyjskich na Ukrainie, a wcześniej dowodzący wojskami rosyjskimi w Syrii, gdzie zyskał przydomek rzeźnika Syrii. On był odpowiedzialny za masowe naloty, bombardowania syryjskich miast, w tym między innymi za zniszczenie i wymordowanie mieszkańców Aleppo. Dzisiaj ci ludzie zyskują na Kremlu coraz większe wpływy. Ja jestem przekonany, że Rosja będzie eskalowała. W tym momencie kreślone są różne scenariusze. Mówi się o tym, że Rosjanie chociażby mogą wreszcie wciągnąć już bezpośrednio do, do inwazji armię białoruską, że dojdzie do kolejnego ataku na Kijów albo nawet ataku na zachodnią Ukrainę. Mówi się, że być może Rosjanie będą próbowali prowadzić działania ofensywne i odzyskać wyzwolone tereny obwodu charkowskiego, być może uderzenie na Zaporoże. Tych scenariuszy jest bardzo wiele. Ja w tym momencie nie podejmuję się tego, żeby przewidywać przyszłość, bo to jest kolejna rzecz, która pokazała ta wojna, że bardzo wiele analiz, prognozowania okazało się po prostu nietrafionych. Że tu nawet nie chodzi o to, że jest zbyt wiele zmiennych czynników, ale po prostu Rosjanie są kompletnie nieprzewidywalni. Czy Rosjanie nie są, nie zachowują się w sposób racjonalny w rozumieniu racjonalności tutaj zachodniej. To nie jest tak, że oni próbują osiągnąć jakieś cele gospodarcze, czy nawet cele polityczne w czasie tej, tej wojny. To nie jest tak, że oni w jakikolwiek sposób oszczędzają życie swoich żołnierzy. Nie. Dzisiaj Rosja jest prymitywnym barbarzyńcą, który jest opętany szałem niszczenia. I to, to się wymaga racjonalności, dlatego tak trudno jest cokolwiek prognozować. Także Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć Państwu na pytanie, czy dojdzie do inwazji z Białorusi, czy Białoruś wejdzie do wojny, czy będzie atak na Kijów. Ja tego nie wiem i myślę, że praktycznie nikt poza ścisłą elitą rosyjskiej władzy tego dzisiaj nie wie. Ale jedno jest pewne, nastroje w społeczeństwie rosyjskim, w rosyjskiej władzy, wśród rosyjskich mediów są takie, że należy tę wojnę eskalować. I to w żaden sposób nie licząc się z kosztami. Mówi się, że w najbliższych tygodniach, być może dwóch, trzech miesiącach na front ma trafić ponad dwieście tysięcy przeszkolonych żołnierzy z mobilizacji, że zwiększana jest liczba armii poborowej, że przygotowane są kolejne fale, fale bo to chyba nazywać tak, fale szturmowe. Niektórzy wręcz mówią o tym, że te szturmy mogą wyglądać jak w trakcie drugiej wojny światowej. Po prostu masa ludzka, która pędzi na uzbrojone pozycje ukraińską, ukraińskie. To jak żywo przypomina scenę z drugiej wojny światowej, gdzie Niemcy, którzy przeżyli na froncie wschodnim, wspominali, że im się przegrzewały lufy karabinów maszynowych. Bo po prostu biegły kolejne fale Rosjan, oni strzelali, amunicję mieli pod dostatkiem, ale po prostu w pewnym momencie przegrzewał się karabin maszynowy, bo, bo już nie dało, nie dało się bez przerwy dalej zabijać nacierających fal, fal żołnierzy. Być może dzisiaj coś takiego Rosjanie będą chcieli zastosować. To się wydaje oczywiście absurdalne. I tu kolejny szok wynikający, zaskoczenie wynikające z tej wojny, to mówiło się o tym, że, to, że ta wojna przyszłości to będzie wojna precyzyjna, niewielkie oddziały, batalionowe grupy bojowe, jednostki specjalne, precyzyjne uderzenia, wojny dronów, amunicja kierowana, pociski kierowane. Okazało się, że ta wojna tak naprawdę jest wojną, która niewiele różni się od tego, co obserwowaliśmy w dwudziestym wieku. Co więcej, na niektórych odcinkach linii frontu, jak chociażby w okolicach Bachmutu, to, to jest wojna, która jak żywo przypomina nie drugą wojnę światową, ale jak pierwszą wojnę światową. To jest po prostu wojna okopowa, gdzie obydwie strony się ufortyfikowały i dokonują permanentnych ostrzałów artyleryjskich. Niektórzy nawet mówią, że, że Bachmut to jest takie, takie ukraińskie Verdun, nawiązując oczywiście do, do porażającej bitwy z czasów pierwszej wojny światowej. I okazało się, że właśnie pomimo tego całego rozwoju technologicznego, tego, że nam się wydaje, że żyjemy w epoce cyfrowej, że już przekroczyliśmy jakąś granicę technologiczną, to ciągle na polu bitwy okazuje się, że rządzi Bóg wojny, czyli artyleria, że decyduje ten, kto ma większą siłę ogniową, ten, kto ma większe zapasy amunicji, kto ma większe zasoby, żeby te zapasy amunicji odtwarzać. Także to jest klasyczna, brutalna wojna lądowa. I również z tej perspektywy to, co wydarzyło się na Ukrainie, zburzyło naszą, naszą wizję świata. Oczywiście to jest w pewnym sensie, to jest rok przerażający, rok koszmarny, ale jednocześnie rok, w którym Ukraina obroniła swoją niepodległość, Ukraina obroniła swój naród, rok, w którym Ukraina obroniła Europę, obroniła nas, oczywiście przy naszym wielkim wsparciu, bo to należy podkreślić, Ukraina bez pomocy, również ogromnej pomocy z Polski, nie byłaby w stanie pokonać armii rosyjskiej. My, Polacy, możemy być po tym roku z siebie dumni. To chcę powiedzieć, możemy być dumni jako naród, który na niebywałą skalę pomógł Ukraińcom.
Pomógł zwykłym ludziom, którzy uciekali przed rosyjskimi zbrodniarzami, który przyjął do swoich domów miliony Ukraińców. Kraj, który również na płaszczyźnie wojskowej wspiera Ukrainę, który politycznie stoi murem za Ukrainą. My, pomimo bardzo trudnej historii, byliśmy w stanie tę historię w jakiś sposób przezwyciężyć i, i Ukrainie pomóc, pomagając również sobie samym. Ale myślę, że to jest coś, co powinniśmy po tym roku, patrząc na Ukrainę, zapamiętać. Ukraińcy udowodnili swoją wielkość, to nie ulega wątpliwości, udowodnili niebywałe bohaterstwo, udowadniają je każdego dnia, ale również my, Polacy, udowodniliśmy, że jesteśmy wielcy, że potrafimy pomagać, że potrafimy wspierać, że otwieramy nasze serca, że jesteśmy narodem, który posto- stoi po stronie tych słabszych, który jednocześnie potrafi prowadzić skuteczną politykę międzynarodową. Zostaliśmy się najważniejszym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. Ten rok jest rokiem na pewno złym dla również Berlina, dla Francji, które utraciły wiarygodność. Polska nie tylko wiarygodności nie, nie utraciła, my pokazaliśmy się jako państwo, jako jeden z najważniejszych graczy w Europie Środkowej, a być może, powiem szerzej, w całej Unii Europejskiej. To jest, to jest rok, kiedy zachowaliśmy się jak trzeba, zachowaliśmy się przyzwoicie, zachowaliśmy się skutecznie. To jest również rok historycznego sukcesu Polski, ale oczywiście ja nie chciałbym popadać w hura optymizm. Jak powiedziałem, wojna będzie eskalowała, Ukraińcy będą ginęli, będą mordowani, Ukraińców czeka jeszcze bardzo wiele ciężkich bitew, czeka ich ciężka zima, w trakcie której Rosjanie będą próbowali atakami na infrastrukturę krytyczną niszczyć sieci elektryczne, niszczyć gazociągi, będą próbowali doprowadzić do tego, żeby Ukraińcy zamarzali w swoich domach. My musimy ich cały czas wspierać. Ta wojna nie została wygrana. Ta wojna będzie się toczyła. Przed nami kolejny bardzo ciężki rok, ale jednak patrząc na minione dwanaście miesięcy, ja spoglądam z pewnym optymizmem. Myślę, że potrafimy i jesteśmy w stanie Rosję pokonać i musimy zrobić to teraz. Ten, ta wojna nie może zakończyć się jakimś zgniłym rozejmem. Ta wojna musi doprowadzić do pokonania Rosji. Ta wojna musi zakończyć tym, żeby Rosjanie zrozumieli, że przegrali, żeby poczuli, że oni byli agresorami. Być może ta wojna doprowadzi do rozpadu Federacji Rosyjskiej i do tego musimy dążyć. My jako Polska, to jest nasza polska racja stanu, być może stoimy przed historyczną szansą, żeby wreszcie przełamać to, to zagrożenie, żeby wreszcie pokonać tego potwora, który, którego, którego cień jest nad nami no, od trzystu lat, który powodował, że my Polacy przez wieki cierpieliśmy. Dzisiaj być może mamy szansę to odwrócić. Przed nami trudny rok, ale myślę, że też rok, który, który, który może okazać się dla nas rokiem przełomowym, historycznym. Także zachowując pewien realizm, myślę, że, że możemy z ostrożnym optymizmem również patrzeć w, w przyszłość, bo okazało się, Ukraińcy udowodnili swoim bohaterstwem, swoim poświęceniem, a my z kolei Naszym wielkim sercem, naszą pomocą, naszym też bardzo twardym politycznym realizmem wspierania Ukrainy pokazaliśmy, że rosyjskiego monstrum, rosyjskich barbarzyńców można powstrzymać, że Rosja nie jest ani niepokonana, ani nie jest wieczna. I dzisiaj, prędzej czy później, Rosjanie będą musieli się z tym zmierzyć. I czy Rosja przetrwa w obecnym kształcie? Zobaczymy, to pokażą najbliższe lata. My dzisiaj wiemy, że przetrwała Ukraina, że Polska jest silniejsza, że relacje między naszymi narodami są tak dobre jak nigdy. I, i myślę, że to jest coś, co naprawdę zmienia naszą część Europy. Choć jak powiedziałem, musimy się przygotować na bardzo ciężkie miesiące, musimy przygotować się na to, że ta wojna będzie trwała. Ranny rosyjski niedźwiedź będzie jeszcze zadawał wiele cierpienia, ale jestem przekonany, że możemy to, to monstrum, tego potwora dobić. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do śledzenia relacji z Europy Środkowej i Wschodniej na portalu kresy dwadzieścia cztery kropka p l. Zapraszam również na mojego Twittera, gdzie na bieżąco staram się informować o wydarzeniach na Ukrainie.